Cześć, jestem Magda i witam Was w kolejnym odcinku Sinsay Buzz. Dzisiaj opowiemy sobie trochę o takich świątecznych stylizacjach. Przedstawię Wam takie opcje bardziej eleganckie, ale też myślę, że takie bardziej swobodne na spotkania ze znajomymi, bądź na Wigilię albo jakiś taki świąteczny obiad. Jeżeli jesteście ciekawi, no to zapraszam do oglądania. Jest z nami Kala, która prezentuje nasz pierwszy look i jest to taki czerwony total look. Jak wiadomo, czerwień to jest bardzo świąteczny kolor, więc myślę, że jak najbardziej sprawdzi się na różne świąteczne okazje. Mamy tutaj taką satynową koszulę, która ma złote elementy, złote guziczki. Ładnie nam tutaj dopełnia to całości. Mamy spódnicę bombkę, która jest w tej samej tonacji co koszula, więc jakby tak bardzo ładnie to sobie przechodzi. No i mamy czerwone balerinki, które dopełniają naszego czerwonego total looku. Dorzuciłam też tutaj złote kolczyki, które ładnie sobie nawiązują do tej naszej koszuli. Myślę, że to jest taki bardzo fajny look na jakieś świąteczne spotkanie, może nawet na Wigilię. Zaprezentujmy sobie może kolejny look. <laughs> I tutaj mamy taką bardziej trochę imprezową, trochę bardziej na luzie opcję, bo mamy sweter i shorty, które są w cekiny. Więc myślę, Kala, że możesz to teraz przymierzyć i zobaczymy. I mamy kolejną stylizację. Tym razem jest to właśnie ten nasz ciepły, miękki, bordowy sweterek, zestawiony z takimi welurowymi shortami, które są wyszywane cekinami. Bardziej imprezowa opcja. No i całość jest uzupełniona o balerinki, które są w kolorze swetra i fajnie nam spinają, myślę, że tą całość. Do tego dorzuciłam złote kolczyki serca, które tutaj są takim bardzo mocnym elementem i myślę, że z biżuterii to wystarczy. Jest to taki dość prosty look, ale myślę, że efektowny. Fajnie sprawdzi się na takie luźniejsze spotkania ze znajomymi, może jakieś pieczenie pierników. Myślę, że na pewno jak wejdziecie w czymś takim, to zrobicie efekt wow. <laughs> Możemy przejść sobie do następnej stylizacji. Tutaj będziemy mieć spódnicę, bombkę i marynarkę, więc już tak bardziej w stronę elegancji sobie pójdziemy. I mamy tutaj naszą trzecią stylizację. Jak sami widzicie, całość jest czarna, ale jednak przełamana tymi bordowymi, koronkowymi rajstopami, które nadają, myślę, że całej stylizacji zupełnie innego charakteru. Czarna, dopasowana marynarka, przełamana paskiem. Do tego mamy znów spódniczkę, bombkę, tylko tym razem w wersji czarnej. Świetnie sprawdzi się nie tylko na takie świąteczne stylizacje, ale w ogóle jest fajnym uzupełnieniem garderoby, jeśli chodzi o aktualne trendy. Dorzuciłam też srebrne kolczyki, które fajnie sobie współgrają z naszym paskiem. I możemy przejść sobie, myślę, do kolejnej stylizacji. Tym razem mamy różowy sweterek i taką spódniczkę, która jest troszkę z takimi piórkami i cekinami. Bardziej taki dziewczęcy look. I myślę, Kala, że możesz to przymierzyć i zobaczymy, jak wygląda na tobie.
Mamy tutaj naszą czwartą stylizację, która klimatem już zupełnie, myślę, odbiega od pozostałych stylizacji. Jest tutaj różowy sweter ze świątecznym napisem. Do tego dorzuciłam spódniczkę, która znów ma w sobie cekiny, które myślę, że są bardzo fajnym akcentem i super jest je nosić tak naprawdę przez cały grudzień albo i przez cały rok, jak ktoś bardzo lubi. Na tej spódniczce są też takie delikatne piórka, które myślę, że też wciąż są w takim bardzo dużym trendzie i królowały na wybiegach w ostatnim sezonie. Całość uzupełniona jest białymi rajstopami, które dodają takiego może trochę infantylnego wyrazu, ale myślę, że święta to jest okres, gdzie możemy się trochę bawić tą modą i jakby prezentować troszkę inne stylizacje. Całość jest uzupełniona o różowe buty, które fajnie znowu nam spajają dół z górą. Dorzuciłam też złote kolczyki, które nawiązują do naszych złotych cekinów na spódnicy. Myślę, że taka stylizacja fajnie się sprawdzi na takie luźniejsze wyjścia ze znajomymi, na świąteczne spotkania. I ostatnia stylizacja, jaką przygotowałam, jest już bardziej klasyczna. I mamy tutaj spodnie i taki ładny sweterek z kokardkami. Proszę, Kala, zobaczymy, jak w tym wyglądasz. Ostatnia stylizacja, którą dla Was przygotowałam, jest to bardziej ukłon już w stronę takiej klasycznej mody. Mamy tutaj ecru sweterek z takimi uroczymi kokardkami. Do tego spodnie, które są w takim bardzo klasycznym fasonie, ale mają w sobie taką brokatową fakturę, więc jednak jest taki element zaskoczenia. Do tego buty. Kale, możesz zaprezentować nam piękne buty z takimi srebrnymi akcentami. I dorzuciłam też kolczyki, które fajnie jakby nawiązują sobie do tych butów. Myślę, że jest to właśnie taki ukłon w stronę takiej bardziej klasycznej mody, już bez takich przesadzonych elementów, w stonowanych kolorach. Myślę, że fajnie sprawdzi się dla kogoś, kto właśnie odnajduje się w takim stylu. Dajcie znać w komentarzach, jak spodobały Wam się przygotowane przeze mnie stylizacje, czy wybralibyście którąś na jakąś świąteczną okazję. I widzimy się w następnym odcinku.